Nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Kosakowo 7 sierpnia 2023 roku. Witam Państwa radnych, witam Pana Wójta, zastępcę, witam Pana mecenasa, witam pracowników Urzędu Gminy, a także przybyłych gości.
Dzień dobry Państwu.
Zgodnie z listą obecności w posiedzeniu uczestniczy 13 radnych, co wobec ustawowego składu Rady wynoszącego 15 radnych stanowi kworum do podejmowania prawomocnych decyzji. Informuję, że obrady Rady Gminy Kosakowo są transmitowane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk zgodnie z artykułem 20 ust. 1b ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym. Dzisiejsza sesja nadzwyczajna jest zwołana na wniosek pana wójta z dnia 4 sierpnia i zgodnie z zaproponowanym przez pana wójta porządkiem obrad, taki sam porządek obrad został przesłany do państwa i dzisiaj będziemy pochylali się nad rozpatrzeniem jednego projektu uchwały. Czy tutaj są jakieś uwagi co do porządku obrad? Proszę bardzo, Radna Mirosława Piotrowska. Tak, zapraszam.
Panie Przewodniczący, Radni Gminy Kosakowo, Panie Wójcie, Panie Wicewójcie, jeśli chodzi o dzisiejszy porządek obrad, to mamy przedłożony jeden projekt uchwały dotyczący sieci szkół podstawowych. Czyli zmieniamy uchwałę z 2020 roku, to jest uchwała numer 27/185. W tym dniu, czyli w 2020 roku, podjęliśmy również drugą uchwałę dotyczącą sieci oddziałów przedszkolnych i przedszkoli. Mamy dziś, zajmujemy się tylko szkołą podstawową. A co, pytam się, z oddziałem przedszkolnym, który wiemy, dwoma właściwie oddziałem przedszkolnymi, które będą w Gdyni. Co prawda podjęliśmy taką uchwałę, upoważniając pana wójta do podpisania porozumienia z Gdynią. Gdynia jeszcze podobnej uchwały nie podjęła. I Myślę tu, że również w zakresie oddziału przedszkolnego powinniśmy taką uchwałę podjąć o umieszczeniu dzieci w Gdyni. Z tego względu później, ze względu właśnie między innymi na subwencję oświatową, którą dostaje gmina, czy dostanie Gdynia, nie wiem, bo to jest w gestii, wydaje mi się, porozumienia bądź stosownej uchwały, którą powinniśmy w tym zakresie przejąć. Jeśli my podejmujemy uchwałę w zakresie szkół podstawowych i dotyczy ona oddziałów Pogórza i Kosakowa, i tu jest wskazana uchwała, natomiast uważam, że tym bardziej jest wskazana uchwała, kiedy dzieci będą nasze w Gdyni. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, obrady, jeszcze nie wspomniałem, obrady są protokołowane. Protokolantem jest pani Arleta Wesołowska. Tutaj uwag stricte do samego porządku nie ma. Pani Radna jakby się tutaj zwróciła uwagę, że jeszcze druga podobna jest uchwała dotycząca przedszkoli. Zatem przechodzimy do drugiego punktu, rozpatrzenie projektów uchwał.
Panie Przewodniczący, w kwestii formalnej ja bym po prostu poprosiła pana mecenasa o wyjaśnienie, czy będzie potrzebna jeszcze taka uchwała, bo znów będziemy się nadzwyczajnie spotykać.
Dobrze, Pani Radna, myślę, że tutaj w tej kwestii, albo dobrze, może od razu, Panie mecenasie, może tam Pan jest w stanie nam w dwóch słowach określić.
Czy ja nie jestem w stanie powiedzieć, czy określić teraz, czy będzie potrzebne podejmowanie uchwały, czy nie. Natomiast po pierwsze, zerówki jako potoczne określenie, czyli oddziały przedszkolne w szkołach nie wchodzą do sieci szkół, natomiast podjęcie uchwały o sieci przedszkoli publicznych jest określone innym artykułem prawa oświatowego i na dziś pan wójt tylko i wyłącznie wnioskuje o podjęcie takiej uchwały i to jest odpowiedź.
Dziękuję.
Dobrze, drodzy Państwo, przechodzimy do rozpatrzenia projektu uchwały dotyczącego zmiany uchwały nr 27/185/2020 Rady Gminy Kosakowo z dnia 25 lutego 2022 roku w sprawie ustalenia sieci publicznych szkół podstawowych mających siedzibę na obszarze gminy Kosakowo oraz granic obwodów szkolnych, obwodów szkół podstawowych.
A czy pan przewiduje, panie przewodniczący, jakieś pytania do uchwały?
I Tak, no i na początek, teraz zanim przejdziemy do dyskusji, ja może poproszę pana wójta pan zastępca, o zreferowanie tych zmian, może podsumowanie tych spotkań z Radą Rodziców, z rodzicami, które miały miejsce w czerwcu i w lipcu i których skutkiem jest ten projekt uchwały przedłożony Radzie.
Dobrze, to może faktycznie jakby takie krótkie podsumowanie. Faktycznie dzisiejszy projekt uchwały, znaczy generalnie projekt ten uchwały Państwo tymi zmianami tej uchwały, zmianami załącznika tej uchwały zajmowaliście się już w poprzednich latach również, dotyczyły one wówczas klas szóstych, siódmych, ósmych w szkole w Kosakowie, gdzie te klasy naturalnie kończyły swoją edukację w szkole podstawowej i zmienialiśmy załącznik dotyczący kolejnych klas mówiący o szkole w Kosakowie. To jest jakby pierwsza podstawowa zasada. Dzisiejsza zmiana proponowana, Szanowni Państwo, w tym projekcie uchwały jest tak naprawdę pewnego rodzaju podsumowaniem, takim porozumieniem wypracowanym pomiędzy organem prowadzącym, pomiędzy dyrektorami placówek w Pogórzu, w Kosakowie i też kilku rozmów z Radą Rodziców Szkoły w Pogórzu, które miały jakby na celu wypracowanie sytuacji zminimalizowania obecności dzieci w szkole, czyli tej tak zlikwidowania tej potocznie nazwanej trzeciej zmiany. Zaproponowaliśmy na tych spotkaniach tutaj z panem wójtem, który również brał w nich udział, zaproponowaliśmy pewne warianty. Była mowa między innymi o placówkach oświatowych w Gdyni, które zostały przedstawione jako jeden z wariantów. Wersja ta została tak naprawdę no, mocno przedyskutowana. Spotkaliśmy się również z władzami Gdyni tam w terenie, oglądaliśmy te placówki z przedstawicielami władz Gdyni, tak jak również przedstawicielami placówki w Pogórzu naszej szkoły. I po tych spotkaniach doszliśmy do wniosku, jakby na jasną taką sugestię rodziców, że woleliby jakiekolwiek rozwiązania na terenie gminy Kosakowo, ale żeby nie wozić dzieci do szkół w Gdyni. Zaakceptowaliśmy to, idąc dalej, szukaliśmy rozwiązań bazując na naszych placówkach w gminie Kosakowo. No i po wielu jakby godzinach tak naprawdę rozmów, wyliczeń udało się wypracować sytuację taką, że udało się wygospodarować dodatkowe pomieszczenia na terenie szkoły w Kosakowie.
Co przy założeniu, że z tej szkoły, bo tak, w roku szkolnym teraz od września, który wystartuje, w szkole w Kosakowie miały uczyć się już tylko szkoły ósme, klasy ósme szkoły w Pogórzu. Były to trzy klasy klas ósmych. I przy tym modelu, który został, mówię, wspólnie z nauczycielami, z dyrektorami wypracowany, doszliśmy do takiego rozwiązania, że przy założeniu, że klasy ósme wrócą do szkoły w Pogórzu, zwalniając tym samym miejsca pomieszczenia w Kosakowie, uda się w tych pomieszczeniach plus pomieszczenia dodatkowe wygospodarowane, uda się zabezpieczyć naukę dla 6 oddziałów klas trzecich. No i tak naprawdę, oczywiście przy zachowaniu, że w żaden sposób nie zostanie pogorszona nauka dla dzieci szkoły w Kosakowie. To zostało zabezpieczone. Udało się wypracować taki model planu lekcji, że dzieci będą rozpoczynały naukę od godziny 8 do godziny 15 z minutami, tam 15 bodajże 20 chyba i nie dłużej, jeśli chodzi o trzecie klasę, i tym samym udało się tak wygospodarować i przygotować plan lekcji w szkole w Pogórzu, że dzieci uczące się w obiekcie w budynku w Pogórzu będą kończyły lekcje o godzinie 17 z minutami, co tak naprawdę jest taką samą sytuacją jak w roku, który się dopiero roku szkolnym, który skończył się w czerwcu, z incydentalnymi godzinami, jeśli chodzi o lekcje pomiędzy 17 a 18:10 i tutaj mowa o nauce, o takich przedmiotach jak religia, ewentualnie WF. I ta zmiana tak naprawdę dzisiejsza, projekt tej uchwały mówi o tej zmianie, czyli o przeniesieniu klas ósmych z Pogórza, z Kosakowa do Pogórza i klas trzecich z Pogórza do Kosakowa na ten rok szkolny najbliższy, który się rozpocznie 23-24. To takie bardzo telegraficzne oczywiście w skrócie podsumowanie do momentu tego projektu uchwały, w której teraz jesteśmy.
A to jest rozwiązanie strategiczne, czy takie doraźne?
Dobrze. Drodzy Państwo, dziękuję bardzo.
Doraźne.
Panie Wójcie, proszę bardzo. Otwieram dyskusję i poproszę radna Beata Gloza. Zapraszam do mównicy.
Ja tak może jeszcze, Pani Radna, przepraszam, wejdę w słowo, faktycznie, bo tu padło pytanie, to może gdzieś w trakcie rozmowy jakby je uprzedzę. Faktycznie jest to rozwiązanie doraźne, tak jak Państwo również wiecie, prowadzimy w tej chwili prace dokumentowe zmierzające do wybudowania obiektów modułowych przy szkole w Pogórzu i w momencie powstania tych obiektów modułowych te klasy trzecie wrócą z powrotem do Pogórza.
Proszę o włączenie mikrofonu.
Nasza dzisiejsza sesja i, że tak powiem, takie szybkie podejmowanie decyzji w tej kwestii oczywiście jest wynikiem problemu, który, że tak powiem, z pewną siłą ostatnio się uwydatnił i, że tak powiem, no jest to dla mnie trochę takie doraźne działanie. Chciałabym się dowiedzieć w związku z tym przeniesieniem, ile dzieci z klas ósmych powróci do Pogórza, a ile dzieci z klas trzecich i dlaczego akurat klasy trzecie będzie przeniesione, ile oddziałów i ile w sumie dzieci będzie przeniesionych do Kosakowa. To jest jedno moje pytanie. I kolejne moje pytanie, na ile takie posunięcie rozładuje sytuację w tej szkole? Chciałabym mniej więcej otrzymać od panów odpowiedź, panowie wójtowie, jaki jest, że tak powiem, o ile miejsc w szkole podstawowej w Pogórzu jest za mało? Czy jesteśmy w stanie sobie na to pytanie odpowiedzieć? O ile miejsc jest za mało w rozpoczynającym się roku szkolnym, który będzie? Zanim będziemy rozmawiali o jakichś tam decyzjach, o tym, w jakim kierunku pójdziemy, o szkołach modułowych i tak dalej, jaka jest skala tego problemu, który w tej chwili dotykamy? Dziękuję.
Znaczy, już odpowiadając jakby od początku, ileś oddziałów, ilu przenosimy. Więc tak, jeśli chodzi o klasy ósme, są to 3 oddziały. Dokładna ilość uczniów to musiałbym się Pani tu posiłkować, ale są to 3 oddziały klas ósmych i 6 oddziałów klas trzecich, więc łatwo to policzyć mniej więcej.
Mniej więcej 20 osób.
No tak, dokładnie, czyli o takiej ilości, o takich ilościach.
60, a tu 120, tak?
Tak, czyli 100%.
Na ile to tą sytuację pan uspokoi?
Znaczy sytuację uspokoi o tyle, że powodujemy, tym rozwiązaniem powodujemy, że dzieci nie będą uczyły się do godziny 19, a to było główne clue jakby problemu, tak? Czyli schodzimy z nauką i dzieci kończą naukę o tam 17 bodajże 17:20 i te pojedyncze godziny lekcyjne, o których mówiłem, godziny religii przede wszystkim, bo tak został ułożony plan, będą się odbywały do godziny 18. To jest 10% godzin wszystkich, 10% lekcji, wszystkich lekcji przy założeniu klas pierwszych i pierwszych i ósmych, tak?
Ale pan mówi o szkole w Kosakowie, tylko i wyłącznie w Pogórzu.
Mówię o Pogórzu, tylko i wyłącznie w szkole w tej chwili o Pogórzu. Sytuacja, która ma się zadziać od września, w żaden sposób, i to podkreślam jakby Z całkowitą stanowczością, bo to był też nasz, no, na tym nam też jakby najbardziej zależało, aby sytuacja ta w żaden sposób nie pogorszyła warunki nauki dzieci w Kosakowie, no bo one są jakby niczemu winne, tak? Więc sytuacja ta, w pracach tych brała udział pani dyrektor szkoły w Kosakowie, dyrektor szkoły w Pogórzu i sytuacja to w żaden sposób nie pogorszy, powtarzam, nauki dzieci uczących się w szkole w Kosakowie.
W sumie.
I teraz jeszcze tak, zakładamy, że 8 tych, bo docelowo ma powstać 8 sal w ramach tych obiektów modułowych, rozwiąże tą sytuację i spowodujemy, że wszystkie dzieci w klasach od 1 do 8, już wówczas z klasami trzecimi, będą uczyły się w przedziale tym tam około godziny 17.
A jeśli chodzi o mogę tak ad vocem jeszcze, jeśli chodzi o te prace inwestycyjne, o to, co tam się odbędzie, jaki jest czas ewentualnie, że tak powiem, przygotowania tych sal?
Proszę.
Wedle wszystkich znaków na ziemi, które wskazują na to, że uda się te sale oddać do użytku na początku roku, ale czy będzie to połowa stycznia, czy będzie to połowa lutego, dzisiaj jakby nie chcę tutaj dokładnie wyrokować, robimy wszystko i takie też jest założenie postawione przed projektantami, aby móc uruchomić te 8 oddziałów z początkiem przyszłego semestru, czyli od tam po feriach zimowych, więc wszystko wskazuje na to, że się uda, ale może dojść do sytuacji, której dzisiaj nie wiemy, że sytuacja ta będzie zagrożona i wówczas dzieci do końca roku szkolnego będą uczyć się w Kosakowie i to też zostało
Tak.
przekazane i rodzicom, i dyrekcji, więc o tym wszyscy, którzy braliśmy udział w tych spotkaniach, wszyscy o tym wiemy i takie prawdopodobieństwo też wchodzi oczywiście w rachunek.
Wie pan co, panie wicewójcie, to jest jedna rzecz, która przy tym wszystkim, oczywiście to są działania, które muszą być podjęte i ja w pełni się z nimi zgadzam. Natomiast, że tak powiem, doszło do tej sytuacji, doszło do eskalacji tego problemu oświatowego i tak chciałabym kilka słów usłyszeć, w jaki sposób to się stało, że no, okazało się, że ta szkoła jest na tyle za mała.
Znaczy,
I, że tak powiem, powiem panu tak, mieliśmy sąsiada takiego, to już tak, że tak powiem, który
Pani Radna, ja bym prosił, jak Pani chce dłuższą dyskusję, to bym prosił, żeby podejść do mównicy, żeby była słyszalna.
idealnie prowadził takie sprawy i, że tak powiem, na ileś tam lat wcześniej zawsze wiedział, ile dzieci będzie w której klasie. Oczywiście ja wiem, że gmina Kosakowo rozrasta się bardzo szybko i pewne rzeczy, że tak powiem, jednak można przewidzieć. W końcu mamy tutaj cały dział, że tak powiem, który melduje ludzi i widać to chyba, że my, jeśli chodzi o oświatę i o przewidywania oświatowe, jesteśmy tak kiepscy. No.
Nie, Pani Radna, oczywiście nie. O tych wszystkich przewidywaniach doskonale wiemy i stąd też inwestycje, które powstają. No, widzimy za chwilę jedno przedszkole, które zostaje oddane do użytku, kolejne przedszkole w przyszłym roku, więc to też jest odpowiedź na potrzeby oświatowe. W trakcie oczywiście budowy przedszkoli, szereg prac wykonywanych w obiektach oświatowych, dostosowanie ich, adoptowanie tych obiektów do tego, aby dzieci móc jak najwięcej przyjąć. Ale w skrócie jakby odpowiadając, ogromny napływ ilości mieszkańców do gminy Kosakowo i niewystarczająca ilość placówek oświatowych. Mówię tutaj o szkołach. No to jest jakby tu odpowiedź jest jasna. Ja tutaj niczego ani nie wyczaruję, ani niczego nie odkryję. Po prostu potrzebna nam jest dzisiaj niezbędnie kolejna piąta szkoła podstawowa. Tak jak Państwo już też wielokrotnie słyszeliście, grunt został pod tą placówkę wykupiony. Pewnie za chwilę zaczną się na jesień jakieś prace projektowe i ta placówka rozwiąże docelowo problem oświaty w gminie Kosakowo. Dzisiaj niczego innego Państwu no, z kapelusza królika nie wyciągniemy. No. Odpowiedź może być tylko taka. Ogromny napływ mieszkańców i niewystarczająca ilość placówek oświatowych.
Panie Przewodniczący, jeszcze jedno pytanie.
Tak, proszę.
Że tak powiem, mam iść do mównicy?
Tak.
No poproszę, żeby było tak słychać.
Że tak powiem, powstało też wiele plotek wokół tego problemu i słyszy się również, że wiele dzieci, których obwodem naturalnym nie jest szkoła w Pogórzu, jednak do tej szkoły chodzi. Jak to się stało i jakiej liczby dzieci to dotyczy? Jak to się stało, że nasz system, że tak powiem, odsiewania tego oświatowego nie zadziałał w tym momencie i jak to się stało, że no, dzieci nie z tego rejonu chodzą jednak do szkoły w Pogórzu? Powiem uczciwie, jeśli tak zastanowić się na zdrowy rozum, patrząc na naszą oświatę, to jest mi bardzo miło, że wiele dzieci i wielu rodziców z Gdyni i okolic tak chętnie do szkoły w Pogórzu oddaje swoje dzieci, tak? Świadczy to o tym, że jednak ta oświata u nas stoi na dobrym poziomie. Kiedyś szło się ze wsi do miasta do szkoły, a w tej chwili oblężenie dotyczy wiejskiej szkoły. I jest to oblężenie spore. Natomiast proszę powiedzieć, jak zamierzacie panowie ustrzec się przed, że tak powiem, tego typu procederami, z którymi mamy tutaj do czynienia. Chyba że są to tylko plotki nie poparte żadnymi faktami. Dziękuję.
Odpowiadając Pani Radna, oczywiście nie są to plotki, tyle tylko, że tak, problem ma gdzieś jakby głębsze, głębsze podstawy. Winą tak naprawdę całej tej sytuacji, mówię tutaj o tym, że w szkole tej uczą się dzieci spoza obwodu, winą tak naprawdę jest system, który dopuszcza taką sytuację. Nie jest to wina ani organu prowadzącego, nie jest to wina ani dyrekcji szkół. Jest to niestety wina systemu, który w prawie oświatowym jest wprost napisane, że dziecko do szkoły zostaje przyjęte na podstawie oświadczenia rodzica o zamieszkaniu. Amen. Tak naprawdę mógłbym w tym miejscu powiedzieć. I co rodzic w tym oświadczeniu napisze, tak naprawdę jest dla dyrektora, który prowadzi rekrutację, obowiązujący. My od 2 lat, Szanowni Państwo, prowadzimy taką weryfikację tych oświadczeń, tyle tylko, że weryfikacja ta może odbywać się na poziomie przyjęcia i rekrutacji do klas zerowych i do klas pierwszych, tak? Bo wtedy mamy tą przestrzeń, gdzie możemy tej weryfikacji dokonywać. I proszę mi wierzyć, że myślę, że nie skłamię tutaj, jak powiem, że około 40%, Pani Magdo, prawda? No, myślę, że około 40% takich dzieci jest odsiewanych, przepraszam za takie określenie, jest odsiewany i wówczas jakby rolą dyrekcji jest poinformowanie rodzica o tym, że takie oświadczenie jest nieprawdziwe i rodzic ten musi złożyć jakby deklarację przyjęcia do szkoły obwodowej. Tyle tylko, że Szanowni Państwo, jest to bardzo, bardzo trudne. No my prowadzimy kontrolę poprzez wszystkie nasze bazy tutaj meldunkowe, śmieciowe tak zwane, tutaj w urzędzie, ewidencje, które prowadzimy, a przede wszystkim to, co robimy, to wysyłamy pod konkretne wskazane adresy Straż Gminną, która z listą otrzymaną ze szkoły jedzie i adresy weryfikuje. Nie proszę mi wierzyć, że są takie adresy, gdzie pod wskazanym adresem w ogóle nie ma budynku, albo są takie adresy, że budynek jest w budowie, same gdzieś fundamenty dopiero się pojawiają, albo są takie też sytuacje, gdzie otwierają właściciele i robią wielkie oczy i niemalże zawału dostają, bo mundurowy przyjeżdża, pyta o kogoś, kto w życiu w takim budynku nie mieszkał. Więc to jest naprawdę z wielką premedytacją w wielu przypadkach te informacje podawane, ale możemy to weryfikować na podstawie, w momencie do zerówek i do klas pierwszych, co też robimy. I tylko tak naprawdę zmiany w prawie oświatowym, które spowodują, nie wiem, na podstawie zameldowania, na podstawie zaświadczenia z urzędu o zameldowaniu, jeżeli takie zmiany ustrojowo się nie pojawią, no to temat będzie taki trudny. Ja też się bardzo cieszę, że tak bardzo i tak licznie z miasta Gdyni, czy to z innych obwodów dzieci do tej szkoły chcą uczęszczać, tylko niestety dzisiaj to powoduje, że ta sytuacja przez pryzmat, patrząc ostatnich, nie wiem, 5, 8, 10, 15 lat, doprowadziła do tej sytuacji, że dzisiaj w szkole tej blisko 200 dzieci, ja mówię ogólnie o klasach 1-8, nie powinno się uczyć.
Się pogłębia.
I też dzisiaj nie chcę mówić, że jest to, bo zostałem gdzieś posądzony na którymś z spotkań o tym, że gram dziećmi. To nie jest żadna, szanowni Państwo, gra dziećmi. No to niestety taka jest rzeczywistość. Taka jest rzeczywistość, która doprowadziła do sytuacji, w której się dzisiaj znajdujemy.
Ja jeszcze
Tak, tak, proszę.
Ja bym chciał, żeby pan wójt troszkę ściślił.
ja bym tylko chciała zakończyć tą swoją myśl, do której dążę. Ja powiem tak. Z jednej strony rzeczywiście cieszymy się z tego, że tak licznie rodzice i tak chętnie oddają dzieci do naszych szkół. Ale jest również i druga strona medalu tego, a mianowicie, że tak powiem, jako szefowa Komisji Finansowej nie mogę nie stwierdzić, że kosztuje nas to i kosztuje nas to więcej. Oczywiście zaraz będą tutaj pewnego rodzaju, że gram dziećmi i chcę na nich oszczędzać. Nie. Ale wydaje mi się też, że sprawa oświatowa to taki wrzód, który od dawna, że tak powiem, nie był ruszany i on w tej chwili się rozjątrzył. I myślę, że ta chęć, że tak powiem, ogromna oddania dziecka do gminy Kosakowo również może wiązać się z tym, że tak naprawdę dopłata do subwencji w naszej gminie w tej chwili, jeśli się mylę, proszę mnie poprawić, ale sięga już 50%, prawda?
Chyba tak.
Sięga 50%, więc tak naprawdę dziecko, które poszłoby do Gdyni, otrzymałoby mniejszą pulę pieniędzy na jednego ucznia niż dziecko, które uczęszcza w gminie Kosakowo. Czy ja w jakimkolwiek punkcie tego, co mówię, się mylę?
Nie pani. Prawda i tylko prawda.
Tak. I pozostaje jeszcze jedna sprawa, mianowicie, niestety, ale mówi się tutaj od wielu lat o tym, ale my coraz bardziej, budując kolejną szkołę, staniemy wobec tego, że pewne kwestie prowadzenia i polityki oświatowej, i wydatków oświatowych będą musiały zostać zweryfikowane i ekonomia w tym względzie również będzie musiała, jeśli chodzi o oświatę, działać. Bo mówiąc uczciwie, 50% budżetu na coś takiego to jest kupa kasy. Ponad 30 milionów, prawda? I mówiąc wprost, to również jest zadanie, które na przyszłą kadencję powinniśmy sobie postawić. Takie jest moje zdanie. Oczywiście ta wielka chęć bardzo, bardzo, że tak powiem, nas cieszy, ale również powinniśmy myśleć o tym w kategoriach ekonomicznych. Oczywiście na dzieciach się nie oszczędza i jest to ostatni moment, ale pewne rzeczy należy traktować Z rozsądkiem.
Ja bym chciał tylko, żeby pan wicewójt coś uściślił, jeśli chodzi o te dane. Można na sekundkę? Można? Czy pan już...
Najpierw odpowiedź, bo
Tak.
50% dopłaty do subwencji. My chyba jesteśmy gdzieś
Szanowni Państwo, ja może się tylko w skrócie jakby do tego odniosę. Faktycznie gmina Kosakowo dokłada, że tak powiem, duże pieniądze do oświaty, natomiast my jesteśmy mniej więcej gdzieś w średniej, powiedzmy sobie, krajowej, to znaczy wszystkie samorządy dopłacają do oświaty i tu my oczywiście możemy na naszym podwórku czynić mniejsze czy większe starania, żeby te wydatki w jakiś sposób, nie wiem, okroić, czy cokolwiek takiego, ale to będą marginalne oszczędności w skali jakby całego budżetu oświatowego. Dopóki nie zmieni się tak naprawdę polityka państwa w stosunku do subwencji oświatowej, jeżeli ta subwencja oświatowa nie będzie wyliczona realnie, to samorządy zawsze będą do tego dokładać. Najgorsze jest to, że w przeciągu ostatnich, nie wiem, 8-10 lat ten procent, który dopłacamy do subwencji, po prostu dramatycznie wzrósł. Jeszcze, nie wiem, 8-10 lat temu każdy samorząd dopłacał do subwencji oświatowej, ale to były dużo mniejsze procentowo kwoty.
30%.
Teraz to są procentowo dużo większe kwoty i mówię, nawet jeżeli my na naszym podwórku poczynimy jakiekolwiek, nie wiem, oszczędności, czy nie wiem, w strukturze oświatowej, czy w budynkach oświatowych, czy cokolwiek takiego, to będą marginalne oszczędności w stosunku do tego, co jako subwencję dostajemy, a co musimy tak naprawdę wydać.
Ja myślę, że trzeba zacząć kampanię wyborczą w tym momencie.
Ja jeszcze chciałem się zapytać o te dane pana wicewójta, tych dzieci spoza rejonu. Pan mówi o tym, że jakby te dzieci spoza rejonu wpisywały w oświadczeniach de facto,
Rodzice.
Znaczy dzieci nie wpisują.
ale no tak, rodzice, ale czy pan to zweryfikował wstecznie, czy to, bo ja rozumiem, że w tym roku pan wójt tam podał dane na Facebooka, akurat o te dane ja się od kilku lat wstecz się pytałem pani kierownik, to pani kierownik twierdziła, że oni takich danych nie posiadają. Od dzieci spoza rejonu, dzieci spoza gminy i tak dalej. No, myśmy się pytali na komisji.